Witam wszystkich serdecznie, to Aga. Dzisiaj krótka taka wzmianka o tym, jak siebie traktować. Dużo się mówi w naszej kulturze o tym, od małego, w jaki sposób traktować innych, czy nie wiem, przychodzi gość i zostaw gość w domu, to Bóg w domu, podziel się, odłóż, oddaj. W szkole nauczyciel to autorytet, lekarz ma rację. Wpajane nam jest do głowy, że dorośli inni wiedzą lepiej i tak naprawdę na tym, w tej całej naszej drodze nikt nigdy nam nie powiedział, jak mamy traktować samych siebie. Zawsze tylko po prostu inni są ważniejsi. I no, jest cała masa po prostu stwierdzeń, że powinniśmy siebie kochać, tak? I jak nie będziesz siebie kochać, to nie dasz innym. No ale co za tym w ogóle idzie i, i co to jest ta, ta miłość do siebie, bo czasami można się pomylić z tym i po prostu e, faktycznie cienka linia stąpa między jednym a drugim. E, ja przede wszystkim sądzę, że y, trzeba traktować siebie serio. E, co to znaczy serio? Być autentycznym, być szczerym. My zawsze wiemy gdzieś głęboko, gdzie jesteśmy, w którym miejscu, czy coś nam przynosi szczęście, niepokój, czy wchodzimy w coś na zasadzie kompromisu, polityki, czy, czy całym sobą, tak? Jak wchodzimy w coś całym sobą, to jesteśmy po prostu napaleni, to jest łatwe, lekkie. Nie mówię, że samo się wykonuje, że nie trzeba dać czemuś energii, ale jest po prostu przyjemne. Traktować sobie, siebie serio to dotrzymywać swoich własnych obietnic. To jak postanowisz podjąć dietę, to, to nie rezygnujesz za kilka dni. Nie, nie będziesz miał sam do siebie szacunku, tak? I mało tego, um, wszyscy inni wyczują, że ty nie jesteś konsekwentny, więc w jakiś sposób będą mogli ciebie wykorzystywać. I tak niestety się dzieje, że um, możesz powiedzieć, że jesteś um, super pracowity, sumienny, wykonujesz wszystko z należytą uwagą, poświęcasz się bardzo mocno sobie, innym, rodzinie, dzieciom, udzielasz się w, na różnych sposobach, a Nie, nie dbasz o siebie, nie traktujesz siebie serio i raz na jakiś czas życie ci pokaże, że po prostu, nawet nie raz na jakiś czas, to może być serią zdarzeń, że po prostu trafiasz na ludzi, którzy wykorzystują cię, mają cię za nikogo, nie znajdujesz fajnego partnera takiego życiowego, tylko koło jakiegoś cwaniaka, ktoś cię okrada i wiele innych rzeczy. Bo, bo to, że ty bardzo dużo robisz, to nie znaczy, że to jest jeszcze to, co powinno być, bo kwestia jest tego, jaka jest wartość tego, co ty z sobą niesiesz, tak? Jeżeli nie zadbasz o siebie, o swoje ciało, o swoje potrzeby, tylko będziesz robić, bo z obowiązku, z powinności, tak? Albo, no nie wiem, będziesz trwał w związku, bo lepiej jest być z kimś niż samemu, bo samemu to jest, to jest wstyd. I wiele innych takich rzeczy, no to, to nie ma tutaj, nie ma takiego traktowania siebie serio, tak? Nie ma pewnej konsekwencji w działaniu, tak? Nie ma, nie, lekceważysz swoją osobę po prostu. Wszyscy inni są ważniejsi, więc nie dziw się, że po prostu spotkasz kogoś, kto będzie tylko cię wyzyskiwał. Życie wtedy pokazuje ci, przynajmniej ja tak to widzę, sytuacje, w których po prostu musisz zadbać najpierw na pierwszej linii o siebie. Co dalej? Planuj i osiągaj sukcesy. Tak, miej rozplanowane, co ty w ogóle chcesz, tak? Bo jest mnóstwo osób, które mówi, mi życie nie przynosi tego, co bym chciała, ale nie wiedzą, czego by chcieli. Nie mają ustalonych konkretnych celów, konkretnej drogi, nie wiedzą, czego by chcieli, albo chcą, bo zobaczyli coś u innych, tak? Czyli pojechałbym tam i tam na wycieczkę, ale nie dlatego, że ciekawi mnie ta kultura, nie dlatego, że ciekawi mnie smak potraw tego kraju, czy bardzo chciałbym doświadczyć, nie wiem, nie wiem, czego tam można, w zależności gdzie się wyjeżdża, czy nie wiem, zjazdu na nartach, czy nurkowania, czy no nie wiem, zobaczyć po prostu jakiś wymarzony kościół, tylko chcę pojechać, bo sąsiad był. To jest kiepski cel i wtedy faktycznie rzeczy mogą się nie wydarzać, czy wydarzać zupełnie inne, jeśli nie określiliśmy tego, dokąd my w ogóle zmierzamy, co byśmy chcieli i dlaczego, tak? Te dlaczego czasami jest o wiele bardziej ważne. No i później osiągamy ten sukces, tak? I przeważnie to w naszej mentalności kryjemy to Powiemy najbliższym gdzieś tam, nie, nie cieszymy się tym, no bo jak się chwalisz, no to, no to jesteś pozer, to jesteś kimś gorszym, bo, bo się chwalisz, tak, jesteś pyszny. Więc, e, więc musimy to naprawdę zmienić w sobie i e, nie musisz nawet opowiadać całemu światu, jeśli masz takie przekonania i naprawdę bardzo boisz się dzielić z innymi swoimi sukcesami, to świętuj to sam z sobą, ale daj sobie nagrodę za to, że, że to jest to, że to osiągnąłeś, jakby doceń, bo mm, później może ci się już to jakby nie wydarzać, bo po co ma się cała twoja podświadomość, całe życie ma się wydarzać, dopinając sukcesów, jeśli nie ma, nie ma, nie ma tego zadowolenia, tej wdzięczności, tego odkrywania, że to jest to. Owszem, bardzo często okazuje się, że osiągnięty cel nie do końca dał nam to, co byśmy chcieli, ale to właśnie dlatego warto sobie na początku powiedzieć, dlaczego, dlaczego ty to chcesz. Ja na przykład bardzo często miałam tak, że jak wypisałam sobie, że chciałabym doświadczyć tego i tego, bo e, chciałabym tak, takiego albo innego uczucia, okazywało się, że doświadczyłam tego właśnie uczucia dzień, dwa później, w ogóle nie w tych okolicznościach, których sobie <laughs> wypisałam, ale, mm, ale te poczucie sukcesu było już jakby spełnienia pewnych emocjonalnych chwil, no po prostu jakby od razu natychmiast to, to przychodziło. Ja tego chcesz, to proszę bardzo, życie ci oddaję, nie? Czy to masz potrzebę, nie wiem, przeżycia jakiejś przygody, no i właśnie taką, taką masz, czy obojętnie z jakiego zakresu, no to tak bardzo często mi się zdarzało, a no ale generalnie to świętować swoje sukcesy, które przychodzą. Odkryłam to w tamtym roku łagodność. Chodzę regularnie na, na kręgi karunowe i pracowaliśmy tam z łagodnością, z taką znalezieniem przestrzeni dla siebie w sposób łagodny. I powiem Wam, że naprawdę to jest ba-, ta łagodność to jest bardzo duże poczucie bezpieczeństwa samemu z sobą. To jest, to jest taka miłość bezwarunkowa do siebie.
Nie małpia, która przymyka oko na jakieś twoje niepowodzenie. Nie w, nie, nie, nie w tym sensie, żeby mm, przestać pracę, pracę nad sobą, ale żeby otulić swoje wszelkie wady, żeby otulić to, że po prostu jesteś w tym miejscu, w którym jesteś, że jesteś tym, kim jesteś. I, um, i pozwalasz sobie um, być, że traktujesz siebie tak um, z taką łagodnością, bez chęci jakiejś takiej silnego nacisku na zmianę, tak? Że jakby to, to nie zabiera ci z tej konsekwencji dążenia do celu yy, czy wielu innych rzeczy, ale nie ma tego parcia, że ty musisz, tak? Bo yy, jak coś musisz, to bardzo agresywnie pokazujesz, że tego nie ma. Poza tym, jak bardzo czegoś chcesz, to tak, tak choro chcesz, to tego nigdy nie dostaniesz. To bez względu na to, w, w, czego byś chciał, nie wiem, to w biznesie też, w sprzedaży bezpośredniej na pewno doskonale to znają, że jak bardzo, bardzo ci zależy i tak ciśniesz kogoś, żeby coś sprzedać, to to czyni efekty odwrotne. A jeżeli tylko pokazujesz i dajesz możliwość wyboru, to zachęcasz. I, i, i tak jest też z nami, że jeżeli coś tak przymusowo bardzo chcesz, to bez tej łagodności i takiego przyzwolenia na to, że jesteś po prostu niedoskonały, to osiągasz efekty zupełnie odwrotne. Ja pamiętam też, um, fajnie jest um, mi to przynajmniej um, to było dobrą podpowiedzią um, dla mnie gdzieś tam w, w pracy z, z sobą samą, aby traktować siebie jak malutkie dziecko. Mówić do siebie tak, tak jakbym chciała powiedzieć do pięciolatki, czy pewne rzeczy po prostu nie, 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 nie doszłyby do skutku. Nie zrozumiałoby dziecko. Jakbym tak skomplikowanie i za wiele tłumaczyła dziecku coś, co, co tłumaczę sobie, to, no to no nie wiem, to by chyba nie poszło. Więc traktować siebie jak małe, małe dziecko. Pokrzepywać, zachęcać. To, to było coś, co, co mi pomagało bardzo i, i wypracowałam jakiś taki wewnętrzny dialog z sobą, gdzie czuję naprawdę bardzo mocno, że przemawiało to do mojej podświadomości, która coraz bardziej czuła się zaopiekowana, bezpieczna i odprężona.
Cały czas jestem w tym procesie właśnie. Wczoraj też zaczęłam jeszcze taki kurs relacji z podświadomością. W zasadzie zaczęłam trochę wcześniej, ale od wczoraj tak go prowadzę intensywnie. I, i to jest naprawdę coś bardzo, ta więź z sobą to jest coś bardzo, bardzo ważnego. Słuchanie ciała. Często jest tak, że nawet jeżeli chcemy się posiłkować intuicją, jeżeli chcemy się wsłuchać w siebie, to nie wiemy, czy to jest głos z głowy, tak? Czy um, głos intuicji, serca, um, czy to są podszepty duszy. No po prostu nie wiem, jesteśmy pomyleni w tym. Nikt nas nigdy nie uczył, nie mamy tego wypracowanego, jesteśmy na początku drogi. Ciało się nigdy nie myli. Jeśli nie, nie wiesz, co do kogoś czujesz, czy to jest przywiązanie, czy t- takie sztuczne, czy, czy, czy autentyczne coś. Zobacz, jak twoje ciało reaguje na, na tę drugą osobę. Co się wydarza? Czy jest spięte, czy jest rozluźnione, czy chce, czy potrzebuje przytulenia, czy... Mm, zobacz, jeżeli masz wejść w jakąś sytuację, czy napinasz się, czy, czy porywasz. <laughs> Czy jak masz coś wykonać, to czy cię boli brzuch, czy chorujesz, czy wręcz przeciwnie, zdrowiejesz, mimo że byłeś wykończony. Ciało nam mówi bardzo dużo. Dla mnie był to też duży problem pracy z ciałem, bo mm, miałam bardzo ciężkie doświadczenia w życiu, naruszenia ciała i od bardzo dużej przemocy fizycznej poprzez jakieś nadużycia seksualne, bardzo, bardzo, z którymi no, nie wiedziałam, jak sobie poradzić, będąc młodą dziewczyną. Żeby jakoś przeżyć, żyć i iść dalej, jakby nie przyzwoliłam sobie na poczucie tego, że jestem ofiarą. Zablokowałam w ogóle to, uznałam, że ciało nie należy do mnie, to jest w ogóle pomylone, ale, ale wtedy to było coś bardzo pomocnego i wyrzuciłam z siebie jakby to, nikt nie jest w stanie mnie skrzywdzić, bo ja to jestem dusza. I, i teraz ten proces wchodzenia w ciało, on jest bardzo dla mnie um, raz, że odkrywczy, ale dwa, że to jest cały czas moja taka duża praca nad tym, żeby wchodzić w ciało, słuchać, co, czego ono chce, żeby o nie dbać w taki sposób, jak powinnam. Tyczy się to wszystkiego, diety, Sposobu, nie wiem, nawet czesania, łagodności, w jakim się podchodzi, miłości do swojego ciała, otwarcia na nie. W każdym bądź razie jest to naprawdę bardzo... Ciało się nigdy nie myli, tak? Ono nie jest, nie jest w stanie nas kontrolować. No, no dobrze, może możesz przetrzymać e, e, pierdy jakieś, czy e, no nie wiem, tam... No ale w większości rzeczy nie możesz kontrolować. No, nawet jeżeli próbujesz wpływać na oddech, to i, i, i tak nie zabierzesz go sobie od tak. No, to, to są, to są rzeczy, które są poza nami, tak? To wszystko, co się wydarza, więc yy, naprawdę warto słuchać, bo ono mówi o tym, w którym miejscu jesteś dokładnie, więc to jest coś takiego. No i po prostu warto się o siebie troszczyć. Warto um, być swoim przyjacielem, tak? Bo um, może marzysz o tym, żeby mieć wymarzonego partnera, e, ale hmm, droga do tego, żeby być spełnionym w miłości, jest dosyć długa, bo musisz wiedzieć, kim ty jesteś. Musisz naprawdę być gotowy do, do zdroworozsądkowej relacji, tak? Często to jest droga poprzez porzucenie schematów, dogmatów, roszczeniowości. Kobiety często lubią być po prostu księżniczkami i nie wiem, i zajeżdżają facetów. Z drugiej strony, jeżeli nie jesteś w pewien sposób dojrzały, gotowy na partnerstwo, to nigdy nie spotkasz partnera, który jest gotowy na to samo, tylko um, doświadczasz czegoś, co po prostu albo się nie może udać, albo będzie się ciągnęło, ale w cierpieniach. I nie wiem, tak samo jest z karierą. No nie będziesz szczęśliwy w pracy, jeśli nie wiesz, czego ty chcesz. Um, no, nie będziesz miał, nie wiem, odpowiedniej ilości pieniędzy, jeżeli nie określisz, ile to jest. Więc dbajmy o siebie, bądźmy dla siebie mili, łaskawi. Dzisiaj jest, przynajmniej tak mi klient rano powiedział, Międzynarodowy Dzień Życzliwości. To bądźmy dla siebie dzisiaj życzliwi przede wszystkim. Naprawdę zadbajmy o swoje potrzeby, o, o siebie. Nie w sposób taki arogancki względem innych, bo Wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni i nie możesz kochać siebie, nie kochając innych. Ale nie możesz robić czegoś dla innych, nie dbając wpierw o siebie. Bo po prostu wykorzystane to zostanie i, i na pewno nie poczujesz się w tym dobrze. Życzę wszystkim wspaniałego dnia. Przytulam i dzięki za tą krótką chwilę. Dziękuję za wszystkie e, odsłony, komentarze, za, e, za to, że piszecie do mnie. I naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. To mnie super motywuje. Jestem ogromnie wdzięczna i zachęcam. Tak, niech to się dzieje tak dalej. Pozdrawiam, cześć.